Cześć, z tej strony Rafał. Pokażę Ci krótką opinię o hulajnodze elektrycznej Motus Scooty 10 Plus 2023 wraz z kierunkowskazami, którą przejechałem ponad 200 km. Kompleksowa recenzja dostępna jest na YouTubie. Hulajka posiada silnik 500 W, co jest w pełni wystarczające, aby móc poruszać się w mieście lub poza miastem. Standardowe podjazdy nie są żadnym problemem. Komfort jazdy zapewniają duże 10-calowe dętkowe pompowane koła, a co istotne, w tym modelu występuje miękka i całkiem przyjemna amortyzacja na przód i tył. Scooty ma dwa kierunkowskazy, dwie wygodne manetki hamulca, hamulec tarczowy i z przodu bębnowy, oba są skuteczne. Hulajnoga posiada szeroki podest, tempomat czy funkcję startu od zera. Złożenie i rozłożenie hulajnogi zajmuje kilka sekund. Zasięg dla osoby 90 kg wynosi około 40 km, więc wynik w miarę ok. Można ją odblokować i jechać do 35 km na godzinę. Ładuje się do 8 godzin, jest stosunkowo lekka, bo waży 19,5 kg. Posiada aplikację, ponieważ minimalistyczny wyświetlacz oferuje tylko podstawowe parametry. Link do pełnego filmu w opisie. Zapraszam.